Jeśli macie algorytm na TikToku, czy też Instagramie, czy nawet YouTubie, gdzie jest dużo kontentu szachowego, to na pewno widzieliście jakieś filmiki w stylu daj mata w dziesięć, zdobądź damę w osiem, albo coś w tym stylu. No i na ogół ten content opiera się na jednej rzeczy, czyli na szachowych pułapkach. Tam nigdy nie czułem, jakbym chciał robić tego typu content, nie chciałem robić właśnie takich, no, contentu pod, no powiedzmy sobie wprost, trochę tanie sztuczki. Natomiast wyszedłem z innego założenia, że byłoby fajnie zrobić filmiki, na których pokazywałbym, dlaczego te sztuczki tak naprawdę nie działają i jak łatwo jest się przeciwko nim obronić. I wpadłem na pomysł takiej, no trochę miniserii na tym kanale, gdzie właśnie tego typu filmiki by się pojawiały, takie najbardziej czasami te wiralowe sztuczki, czy to z internetu, czy to z TikToka, na pewno też z wieloma z nimi, z nich się spotkaliście grając na jakimś chesscomie, to żeby właśnie je obalić. No a dla tych, co będą chcieli grać na sztuczki, no to, to przy okazji tego filmiku też możecie się ich nauczyć. I przygotowałem na dzisiaj takie trzy sztuczki, które bardzo często się przewijają. No, widziałem naprawdę milion reelsów tego typu i chciałem je rozłożyć tutaj na czynniki pierwsze. Jeśli taka seria Was interesuje, jeśli chcielibyście poznać więcej nie tyle co pułapek, ale bardziej obaleń tych pułapek, jak na nie reagować, no to zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak to mówią YouTube'owi twórcy, i dajcie znać, że chcecie więcej tego typu kontentu. A teraz przechodząc do rzeczy, pierwsza taka bardzo znana pułapka, jeśli akurat gracie D cztery, to na pewno chociaż raz w życiu spotkaliście się z tym, że ktoś wam zagrał E pięć. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest absolutnie głupie, no i w sumie jest. To nie jest dobre, nazywa się to Englund Gambit, natomiast koło pełnoprawnego wariantu to nie leżało. Oczywiście jaki jest zamysł tej pułapki? Jak nastąpi bicie, czarne grają koń C sześć, białe grają koń F trzy i tutaj ta, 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 ta sztuczka się de facto zaczyna. Tu niby czarnymi można grać jeszcze jakoś zdrowo w postaci ruchu D sześć, no święcimy pionka za jakąś mini aktywność, no ale nie oszukujmy się, jeśli ktoś gra tego Englunda, to oni grają to tylko w jednym celu. Hetman E siedem, jeśli obronimy gońca, hetman B cztery, goniec D dwa, hetman bije B dwa, no i tu pojawia się cała sztuczka. Ponieważ jeśli białe zagrają bardzo naturalny ruch, jakim jest goniec C trzy, no to atakują damę, bronią wieżę, wydaje się, że wszystko jest w porządku, natomiast po ruchu goniec B cztery okazuje się, że pozycja jest, uwaga, przegrana. To od razu. Jeśli bicie, to skoczek B cztery, pojawia się duży problem, bo pion na C dwa wisi. Nie można zagrać koń D cztery, bo po biciu, biciu, skoczek C dwa, od razu ten hetman nam, nam pada i czarny zostaje z przewagą materialną. A gdybyśmy chcieli za wszelką cenę tego gońca bronić, no to po biciu, jak zbijemy skoczkiem, to pada wieża, a jak zbijemy damą, to tutaj de facto na ogół się te TikToki kończą, bo następuje ruch dama C jeden mat. No i Pułapka wygląda bardzo fajnie, wszystko spoko, tylko jak my białymi powinniśmy to reagować? Moim zdaniem najlepszy sposób, żeby radzić sobie z tą pułapką, to jeśli ktoś wam gra hetman E siedem, zagrajcie normalnie tego goniec F cztery. Na samym początku dajmy przeciwnikowi myśleć, że, że ma nas w garści, że ta pułapka mu wejdzie. Hetman B cztery, goniec D dwa, hetman bije B dwa. I tutaj jedna zmiana, która de facto kończy dyskusję na temat tego wariantu. Nie goniec C trzy, a skoczek C trzy. No jaka jest różnica? Oczywiście nie atakujemy damy, to no niby jest jakimś minusem, ale za chwilę to i tak się wydarzy. Następny ruch to będzie wieża B jeden. Wieża nasza jest broniona, no i nie ma już całej tej sztuczki. Gdyby czarne zagrały nadal tego goniec B cztery, z nadzieją, że nie wiem, zrobimy coś głupiego i damy sobie zbić, to gramy wieża B jeden, hetman A trzy i teraz nawet gdybyście w tej pozycji zagrali ruch skoczek B pięć z atakiem na damę, z atakiem na pionka, to jest w porządku, ale po hetman A pięć tam się jeszcze czarne trzymają. Dużo lepszym ruchem jest skoczek D pięć, atakujemy na C siedem, zwiększamy nacisk na tego gońca B cztery, de facto wymuszamy bicie. No i jak teraz spojrzymy na tę pozycję, to się okazuje, że materialnie jest równo, atakujemy tego pionka na C siedem, mamy świetny rozwój, za chwilę zagramy E cztery, goniec C cztery i krótka. Każda nasza figura będzie rozwinięta, kiedy czarny de facto jeździ tylko damą i skoczkiem i ta pozycja de facto od razu się robi, no może jeszcze nie przegrana, ale na pograniczu przegranej dla czarnych. Więc jeśli chcecie sobie radzić z tą pułapką, to pamiętajcie, że zamiast ruchu goniec C trzy gramy po prostu koń C trzy. Gdyby czarne zamiast gońca B cztery próbowały być sprytne i zagrałyby skoczek B cztery, atakiem teraz na pionka C dwa, to zauważmy, że teraz już możemy zagrać skoczek D cztery, bo nasz skoczek C trzy pięknie tego konia przysłania. Oczywiście czarne nadal niby mogłyby zaatakować tego skoczka jakimś ruchem albo typu C pięć, albo goniec C pięć, ale to nie robi większej różnicy. Zagra przykładowo C pięć, to gramy wieża B jeden, hetman A trzy i teraz zauważmy, że ten koń znowu wchodzi na, na B pięć, atakujemy i damę, i tutaj po raz kolejny i pozycja czarnych już się sypie. Gdyby czarne zagrały goniec C pięć, gramy analogicznie. Bardzo ważne jest to, żeby zanim tym koniem odejdziemy, wtrącić ten ruch wieża B jeden, żeby kopnąć jego damę. Dama idzie na A trzy, robimy to samo. Zbić oczywiście nam nie mógł, no bo ta dama ciągle mu wisi. Żadnego wtrącenia czarny tutaj nie posiada. No i w sumie to byłoby całe obalenie tej pułapki. Zauważcie, że tego nie jest tak wiele. De facto, jeśli zapamiętacie tylko jedną rzecz, że na samym początku bronimy tego pionka, jak da nam szacha, to się gońcem zawijamy. I tylko jedna bardzo ważna rzecz do zapamiętania. Na dama B dwa nie goniec C trzy, jak gra większość, albo jak gra większość, kiedy widzi ten wariant pierwszy raz, a skoczek C trzy. No i tutaj de facto przygoda czarnych się kończy. Drugą taką dość znaną pułapką jest, jeśli gramy ruch E cztery w pierwszym, czarne odpowiadają nam E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec C cztery. No na razie partia wygląda bardzo zdrowo, wszystko się dzieje tak klasycznie, jak to tylko może być. No ale tutaj taki kolejny tiktokowy ruch, skoczek D cztery. Na pewno się z tym spotkaliście. Jaki jest w ogóle tego zamysł? Jeśli biały będzie chciwy, wbije na E pięć, to dostanie dama G pięć.
No i już jest problem, bo wisi i skoczek, i pionek na G dwa. Jakbyśmy wrócili, dostaniemy dama bije G dwa, to wtedy będzie wisiał i skoczek, i wieża. A gdybyśmy byli jeszcze bardziej chciwi i zbili na F siedem, to dostaniemy dama G dwa, wieża F jeden, dama bije E cztery, goniec E dwa, koń F trzy mat. Wow, piękna pułapka. Ruch siódmy, czarne dały mata. Gdyby białe zagrały dama E dwa, dostałyby koń bije E dwa i też pozycja jest przegrana. No, wszystko spoko, tylko na to też mamy bardzo prostą reakcję. <laughs> Zamiast bić na E cztery, można albo zagrać krótką, co de facto kończy całą dyskusję, no pułapki już nigdy nie będzie, bo pionek na G dwa jest bardzo ładnie broniony, albo moim zdaniem, co najdokładniejsze, najpierw zbić na D cztery i po E D zagrać ruch D trzy. Zauważmy, że w efekcie tej wymiany my zrobiliśmy de facto trzy ruchy, czarny jeden. I ten pionek na D cztery też wcale nie świadczy o sile pozycji czarnych. Takie pozycje czasami wychodzą, może jeśli graliście jakieś sycyle, to się z nimi spotkaliście, ale jest taka jedna prosta zasada. Jeśli ten pionek, stając na D cztery, nie atakował konia z C trzy, to znaczy, że czarne po prostu straciły czas. My tu konia C trzy nie mieliśmy, więc nie ma żadnego problemu. Więc następnym razem, jak ktoś wam zagra tę tanią sztuczkę koń D cztery, to wiedzcie, że albo robimy krótką i de facto potem gramy w szachy, no możecie to grać na milion sposobów. Jak czarny nie obroni tego pionka, to już wtedy możecie wbić. Zawsze możecie wbić na D cztery, jakieś D trzy, C trzy, koń C trzy, każdy z, z tych ruchów również jest, jest legalny. Na jedną rzecz bym tylko uważał, jakbyście zrobili krótką, to po D, to po D sześć, D trzy tutaj trzeba trochę uważać, żeby gońca G cztery czasami nie dostać. To jest taka mała rzecz, na którą się można nadziać. I tak poskoczek B D dwa jest ok, ale tutaj już podejmujecie takie mini ryzyko, więc ja bym tak prewencyjnie tego konia na D cztery i tak bił. No ale jedna rzecz, którą pamiętajcie, nigdy nie bijcie tego pionka na E pięć. No i trzecia pułapka, tym razem od strony czarnych. Jeśli jesteście akurat takimi freakami, że na E cztery gracie D pięć, czyli skandynawską, to może kiedyś się spotkaliście z tym, że biały grał taki dość enigmatyczny ruch jak skoczek F trzy. No i po D E skoczek E pięć. Wygląda to bardzo dziwnie, <laughs> a jest po prostu głupie. No jakby zamysł jest bardzo prosty. Czarny ma nadzieję, że my jesteśmy naiwni i zagramy ruch F sześć, że tego skoczka zaatakujemy, no i osłabimy swojego króla. No i tutaj po hetman H pięć już pojawia się ogromny problem, bo po skoczek G sześć można to po prostu zbić, bicie i stracimy wieżę. Jeszcze tak bardzo tiktokowo często widzę na tych, na tych reelsach, że pokazują dla białych ruch goniec C cztery i po G H dajemy mata. Wow, super. No ale tutaj też obalenie tej pułapki jest bardzo proste, bo wystarczy tego ruchu F sześć nie grać. Tutaj opcji naprawdę jest kilka. Moim zdaniem zdecydowanie najprostsze. Jeśli też gracie skandynawską, to na pewno lubicie tego konia po prostu wyrzucać na F sześć i to jest najlepsze, co możecie zrobić. Za chwilę zagracie E sześć i tego skoczka z E pięć również kopniecie, czy to przez goniec D sześć, czy koń B D siedem. Tutaj opcji jest wiele. Gdyby biały zagrał jakiś goniec C cztery z nadzieją, że na F siedem ustrzeli, to zawsze właśnie te prewencyjne E sześć tutaj kończy dyskusję. Przy koniu na F sześć i pionku na E sześć już nic nam nigdy nie zagrozi. No i teraz następ-, w następnym ruchu wyrzucimy tego konia z E pięć I jakikolwiek problem debiutowy, jeśli tak to w ogóle można nazwać, się kończy. No i widzowie, to byłoby na tyle. Takie trzy krótkie pułapeczki. Jedyny ten Englund jest trochę bardziej skomplikowany, dwie, dwie pozostałe takie tanie sztuczki, ale jeśli chcecie więcej takiego kontentu, jeśli chcecie właśnie nauczyć się, jak sobie radzić z tym, kiedy ktoś wam gra na takie pułapki, to jeszcze raz namawiam, zostawcie jakąś reakcję pod tym filmikiem. Na pewno będę robił takich, tak, takich materiałów więcej. I co, za dzisiaj wam dziękuję i mam nadzieję, że nie będziecie wpadali w takie pułapki. Trzymajcie się, cześć.